Dzieciaki, tu Kasia. Razem ze mną dzisiaj będzie rysował Michał. Michał, przywitaj się.
Dzień dobry.
Będziemy rysować krowę. Zaczniemy od bardzo prostej rzeczy, jaką jest głowa. Rysujemy jajko, jajowatą głowę. Michał, rysuj ze mną. Tak. I Michał tutaj. Świetnie. Głowa dzieli się na dwie części. Tu będzie pysk. Tak. A tutaj będzie reszta głowy. Na głowie są uszy, czyli rysujemy uszy. Ciach. Tutaj tak bardzo u góry krowa ma uszy. Tak. One są bardziej takie okrągłe, wiesz? Musisz tak zrobić je. Tak, o. No, świetnie. Później co ma krowa jeszcze?
Rogi.
No, to rysujemy krowie rogi. Tutaj, nad uszami. Ciach. Ciach. No. Brakuje krowie oczu. Dwie kropki wystarczą. I nozdrzy, czyli to są takie tutaj. Ciach. Świetnie. Co dalej, Michał? Jak myślisz?
Ciało?
Tak, dalej rysujemy ciało, czyli robimy takie coś. Ciach. Świetnie ci idzie. Później, z czego krowie brakuje?
Nóg.
No, rysujemy cztery nogi. Mogą być po prostu tak zrobione. Tak. Krowa ma łaty, prawda? Także rysujemy łatki. Tak. Nasz pies jeszcze szczeka. Mamy home office. Tak, łatki kolorujemy. Grzesiu!
Grzesio, spokój.
Tak. Kolorujemy. O, Grzesio właśnie przybiegł. Chyba już nie będzie nam przeszkadzał w filmiku.
Grzesia już rysowaliśmy ostatnio. A jak myślisz, co będzie następnym rysunkiem, Michał? Co narysujemy?
Jeża.
Jeża, tak, dokładnie. Czegoś jeszcze krowie brakuje. Jak myślisz, co to będzie?
Dwóch rzeczy.
Dwóch rzeczy. Są to wymiona, czyli tutaj to tak tędy krowa daje mleczko. Tak? I ogon. Michał, świetnie ci poszło. Dzieciaki, narysujcie też swoje krowy. Jestem ciekawa, jak wam wyszły. Teraz Michał pokoloruje swoją krowę. Zobaczcie, jak to jest proste.